Dzień dobry Państwu, dwudziesty dziewiąty już podcast Teatralne Szorty. I on będzie bardzo długi, uprzedzam z góry, a spektakl krótki. Tak to bywa, kiedy spektakle są ważne, a ten jest moim zdaniem jednym z najważniejszych, jakie, jakie widziałem i jednym z najlepszych. Paweł Łysak proponuje w Teatrze Powszechnym Wiśniowy Sad, przeczytany przez i dla człowieka przełomu stycznia i lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sytuacja jest tak dynamiczna, że reżyserowany przez niego spektakl albo się za moment zdezaktualizuje, albo właśnie teraz zaczyna nabierać znaczeń. Urasta do rangi artystycznego, monumentalnego proroctwa. Bo jest ten Wiśniowy Sad pełen symboli, odniesień, paralel i aluzji. Aluzyjne są postaci, symboliczne dekoracje, paralele zaszyte w kwestiach i dialogach. Pozwolę sobie przyjąć założenie, że mniej więcej przynajmniej wszyscy znamy fabułę czechowowskiego oryginału. Nie będę jej tu przytaczać, bo szkoda miejsca i czasu. U Łysaka domem są ponure betonowe ściany, przypominające fasady wielkiego, zimnego bunkra potężnej wojny, która albo przeszła, albo się toczy, albo nadejdzie. Dom. Dopóki jest choć cegła na cegle i są wspomnienia, to jest i dom. Tak można o tym miejscu powiedzieć. Jest i sad, na który popatrują mieszkańcy. Postaci wyjęte z tragedii Czechowa i to, co lubię w teatrze współczesnym najbardziej, z pietyzmem i logiką posadowione w innych niż ich pierwotna epoka czasach. Co znaczące i znamienne, Łysak zrezygnował z nazwisk tych postaci, użył tylko imion. Wystarczy odpiąć od nich łatkę arystokracji i pozostawić samymi sobie, ze swoim brakiem zdolności organizowania się w trudnej sytuacji, nabytym przekonaniem, że zawsze jakoś to będzie. Kim są? Gdzie się to wszystko dzieje? Na te pytania reżyser nie odpowiada. Po prostu pokazuje wizję świata w obliczu grozy jego utracenia. Na scenie mamy dwie, bardzo ważne, choć nie pierwszoplanowe postaci. Jean, grał go Mamadou Gouba, i Firs, odtwarzany przez Artioma Manojłowa. Pozornie w Wiśniowym Sadzie rzecz dzieje się wokół spraw innych i prostszych, ale nie w spektaklu Pawła Łysaka. Próbując rozłożyć go na części, zacznę od nich właśnie, od tych dwóch postaci. Jean symbolizuje sen o beztroskim zachodzie, dobrze ubrany, lekko zawiany, mówiący wyłącznie po francusku, zalotny, choć zdystansowany do otoczenia. Firs pełen gniewu i ognia, głoszący kasandryczne proroctwa, jest jak żołnierz, który powróciwszy z frontu stara się ostrzec nieświadomych pobratymców przed nadciągającym zagrożeniem. Ani francuskie frazy Jeana, ani ukraińskie przestrogi Firsa nie trafiają do pozostałych postaci dramatu. Jean w obliczu zagrożenia jako pierwszy znika, czując, że i dom, i sad zostały do cna wyeksploatowane i czas na powrót do swojego świata. Firs zostaje do końca. Porzucony, zostawiony samemu sobie, zniknie w ciemności, gdy nad sceną gaśnie ostatni reflektor tego spektaklu.
Symbolicznie w tej ciemności zapadają się jego przestrogi, jego oddanie i jego ukraińskość. Alegoria? Oglądałem ten spektakl w dniu, gdy Ukraina została obudzona ze snu. I tu pierwsza dezaktualizacja inscenizacji z Teatru Powszechnego, a może właśnie przerażająca aktualność wizji Łysaka. Dom jego wiśniowego sadu układa się do snu. Spokojnego, choć w bliskiej odległości czai się katastrofa. Nie zauważają jej domownicy. Nie dopuszczają myśli o realnym, wręcz nieuchronnym zagrożeniu. Tylko bezsenny Firs woła o opamiętanie. Ukraina ostrzegająca Polskę, świat. Tak to pewnie miało wyglądać. Ale już za kilka dni po premierze los płata spektaklowi figla. Bo to nie świat zasnął, to oni się budzą. Śnili swój nierealny sen o zwycięstwie nad Rosją, odzyskaniu utraconych ziem i o członkostwie w NATO. Już wiedzą, że nic z tego nie nastąpi. Właśnie w dniu, w którym oglądałem Wiśniowy Sad w Powszechnym, brutalnie im to zakomunikowano. Na dodatek dowiedzieli się też, że Amerykanie prawie na pewno nie będą gwarantem ich bezpieczeństwa za pomocą swoich wojsk. W tym kontekście Firs wypada w połowie passé, a w połowie comme il faut, tragicznie i groteskowo zarazem. W gruzach leży dom i do cna ścięto sad. Jeśli rzeką, w której utopił się synek Luby, ma być Dniepr. Ale czy gdyby dom i sad stały nad Wisłą, to też dzieliłby taki sam los? Wiśniowy sad w tym aspekcie popada w uproszczenie stawiania tezy. Znowu nie robicie nic i znowu przegracie. Jest nieprawdziwy. Przegrywają Ukraińcy. Walczyli, ale obudzili się za późno. Zmarnowali lata, jakie płynęły od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Nie wykorzystali słabości Moskwy i ta ostatnia walka była ich snem o wolność. Teraz czas na gorzki poranek. Polacy tym razem lekcje odrabiają. Kraj się zmienia, armia zbroi. Jesteśmy w strukturach najsilniejszych sojuszy militarnych, gospodarczych i politycznych. Przeznaczamy na obronność najwięcej ze wszystkich sojuszników, goniąc ich technologie. Cóż więcej możemy zrobić? Wracajmy do Wiśniowego Sadu. Łysak nie rozstrzyga. Nie mówi, czy jesteśmy nad Dnieprem, czy nad Wisłą. Zostawia tę kwestię otwartą. Na dziś los szepcze, że to fale Dniepru, a nie Wisły płyną za sceną Powszechnego. Jeśli to ma być teatr, który się wtrąca, to szkoda, panie Pawle, wielka szkoda, że dopiero teraz zabrał się pan za tak wspaniałą inscenizację. W Teatrze Powszechnym od kilku miesięcy widziałem wiele, dodam wiele dobrego, ale ten Wiśniowy Sad, mimo uproszczenia w stawianej tezie głównej, jest jednym z najważniejszych spektakli, jakie miałem tam okazję obejrzeć. Zresztą nie tylko tam. Na fundamencie wątku o postawach wobec rozbójniczej wojny kiełkują i rozwijają się jak bluszcz pozostałe, już bardziej związane z pierwowzorem Czechowa. Bezradna gnuśność kasty posiadaczy, która przegrywa swoją bezradnością ostatnie szanse ratunku. Budząca się siła pracowitych jak woły noworyszy, którzy odepchnięci przez stary układ tratują go w imię nowego, silnego, biznesowego świata.
Inteligencja zepchnięta do roli efemerycznych idealistów, niepewna przyszłości, nie dająca gwarancji profitu ze swojej działalności. Znakomita scena, w której jej przedstawiciele, Ania, Klara Bielawka i Piotr, Jan Sałasiński, stają nadzy, pozbawieni wszelkiej skazy kastowej, niczym Adam i Ewa w obliczu tworzenia nowego ładu planety. Dawno tak świetnej, wysmakowanej i subtelnej sceny w żadnym teatrze nie widziałem. Wiśnie padają pod ciosami siekier, dom staje się zimnymi ścianami, pustoszeje scena. Firs tonie w swojej ciemności, z której zapewne już się nigdy nie wydobędzie. Jean umyka w świat kolorowo beztroski i byłby to koniec mojego pisania o Wiśniowym Sadzie w Teatrze Powszechnym, gdyby nie konieczność, a właściwie radość oddania honorów artystom, bez których Paweł Łysak nie zrealizowałby swojego ambitnego założenia. Po pierwsze, najmłodsza z nich. Pisałem kiedyś o niej, że chyba mieszka w niej cała orkiestra, bo gdy otwiera usta i śpiewa, nie można sobie wyobrazić, że to tylko jedna młoda kobieta. Agnieszka Rajda, zaproszona do spektaklu, występuje w Powszechnym gościnnie, oby zagościła na tej scenie na stałe. Wielki talent, tak aktorski jak wokalny. Gdyby nie jej głos, zbiorowa scena muzyczna nie byłaby doznaniem tak znakomicie przejmującym i pozostającym w pamięci. Świetna rola, pani Agnieszko, po prostu świetna. Bardzo dobry w roli niepełnosprawnego wuja Leona Michał Czachor wraz z Ewą Skibińską, Lubą, stanowią kwintesencję bezradnie chowającej głowy w piasek kasty posiadaczy. Świetny, wyrazisty Mateusz Laskowski, Jeremi, człowiek nowych czasów i nowej siły. Tylko czy ta postać nie zdewaluowała się najbardziej przez lata dzielące powstanie Wiśniowego Sadu od dnia dzisiejszego? Zagrane to było bardzo dobrze. Jednak czy współczesny bogacz noworyż jest aż tak podszyty ideałami? No i scenografia, ruchoma, usytuowana na obrotowej scenie, która poruszając się zamyka postaci spektaklu w labiryncie szarych, zimnych ścian, splotu własnych problemów. Genialna jest tu scenografia, której autorem jest Robert Rumas. Genialnie pracują światła i projekcje, a to za sprawą Artura Sienickiego. Napisałem już, że Paweł Łysak podjął się ambitnego zadania i że bez tych aktorów by pewnie sobie z nim nie poradził. Ale nawet mając aktorów, nie stworzyłby tak znaczącego spektaklu bez Rumasa i Sienickiego. Nie ma mowy. Rozgadałem się, a wcześniej rozpisałem, starając się zdemontować precyzyjny mechanizm, jakim jest Wiśniowy Sad w Teatrze Powszechnym. Zapewne wyjąłem ledwie kilka trybów z jego wnętrza, bo siedzi ich tam jeszcze mnóstwo i zapewne części nawet nie zauważyłem, skupiając się na jednych elementach, inne pozostawiając w cieniu. Taki to jest ten spektakl. Wieloznaczny, aluzyjny, monumentalny, ważny i bardzo dobry. Mocny Wiśniowy Sad w Teatrze Powszechnym. Na pewno wart zobaczenia. Zapraszam Państwa na niego serdecznie. Zapraszam do przeczytania mojej recenzji na blogu teatrvaria kropka blogspot kropka com, teatrvaria kropka blogspot kropka com i oczywiście na kolejne teatralne szorty.